Tak. Muzyczka trochę leci. Ale to nic, lecimy dalej. Hmm. Jak się zorientowałem teraz, to mówię, zobaczymy się tam. Tematy do omówienia. <laughs> O kurczę. Mianowicie mam do omówienia jeszcze bryłę sztywną. Chodzi o to, chodziło mi o to tam obiekt, kula czy każdy inny obiekt w ruchu ma kilka rodzajów energii i chodziło mi o to, że oprócz kinetycznej, czyli związanej z prędkością, ma jeszcze energię też kinetyczną, ale obrotową, która jest związana z tym, jak się obraca. I tam, tam to wykorzystaliśmy do tego, energia z obrotu tej kuli pozwoliła nam po prostu kręcić się dalej i wjechać pod taki skos. Tyle nam to dało. I w sumie nie chcę się dalej nad tym rozwodzić, bo jestem specjalistą w tej dziedzinie, zresztą z poprzednich też nie, ale w tej wybitnie nie jestem. I nie chcę wam po prostu robić mylnego wrażenia, ale chodzi o to, że na przykład jeśli się kręcimy wokół jakiegoś wiadomo czego, tak ja teraz na fotelu z prostowanymi nogami, co nie? Zyskamy jakąś prędkość. Kiedy nogi schowamy do siebie w czasie tego kręcenia, przyspieszymy obrót. I o to mi mniej więcej chodziło. To jest bajer niezwiązany z grą. No i lasery. Laser w sumie z elektrycznością ma niewiele wspólnego. W sumie to tylko tyle, że trzeba dużej, nawet nie dużej energii elektrycznej, żeby zasilić właśnie wiązkę, źródło światło, które potem przez soczewkę się skupia i tworzy właśnie pojedynczy strumień, wiązkę laserową. To jest tyle ciekawe, że Soczewki są różne, rozmiary laserów też, ale im lepsza soczewka i im lepsze źródło światła, lepiej zasilone, tym większą energię ma też strumień światła i to też od żarówki. Od żarówki zależy w sumie tylko laseru, tak? I jak mamy żarówkę taką jak w żyrandolu i jakąś małą, to one mają różne energie i w zależności od tego, jakie umieścimy, będą miały energię. Natomiast od soczewki zależy od to, to, jak bardzo będzie ta energia skupiona. Możemy skupić na przykład całą energię, dajmy na to słońca, to byłoby jednak ciężkie, dość energochłonne. Teoretycznie dałoby się tak zrobić, żeby całą energię słońca skupić w jednym miejscu, potem ją ukierunkować w jakąś, nie wiem, odległą planetę, galaktykę czy inne słońce i moglibyśmy niszczyć. Nie wiem, czy próbowaliście takim laserem ręcznym, jarmarcznym wiedzieć coś, ale no widzicie, taka nie, strumyczek światła pomaga w namierzaniu, czy wskaźnik. Większe lasery mogą służyć nawet na rozpalenie papierosów, na przykład do, do wielu takich bajerów drobnych czy niedrobnych, które jednak czuć, że energię mają. Na przykład takie lasery, nie wiem, zielone są fajne. Je skierujecie na napompowany balon. Jeszcze zależy od balonu w sumie laseru, ale zielone najczęściej mają taką energię większą. Takim laserem autentycznie przepalimy balon i poświecimy chwilę na to jedno miejsce, to jest ważne, żeby ta energia się nie rozpraszała przez potrząsanie. I też jesteśmy w stanie przebić balon. Bardzo fajne i lasery też są bardzo niebezpieczne, bo też laser tak skierowany na oko potrafi oślepić. Bardzo niebezpieczna zabawka. I na koniec generator piorunów, czyli cewka Tesli. Tesla to był ogólnie cwaniaczek, on tam na prądzie znał się jak mało kto, aż żałuję, że nie mogłem gościa spotkać. Też też podobno dziwny był. Ale jestem jego fanem, dlatego też ta gra. Yy, U mnie cewka Tesli działała tak, że było jedno potężne uzwojenie wystającym elementem i z tego elementu, którego, który ja roboczo nazwę antenką, nie wiem, tak nazywa czy inaczej, yy, autentycznie wystrzeliwały pioruny. Zobaczcie sobie w internecie, zresztą myślę, że każdy zna, co to jest cewka Tesli. Nawet ktoś, kto nie jest związany z fizyką, bo to jest bardzo widowiskowa rzecz, często na różnych pokazach pokazywana i też niebezpieczna, ale to jest o tyle fajne, że w odpowiednich ustawieniach bylibyśmy w stanie przy takiej cewce stanąć, łapać te pioruny. Autentycznie by z cewki do naszych palców leciały pioruny, tam nic by się nie stało. To dlatego, że tam są tak wysokie napięcia, napięcie, tak. Tak wysokie napięcie prądu jest, że prąd nie przepływa przez całe nasze ciało, tylko jedynie po powierzchni skóry. Tam mo- możemy mieć jakieś tam delikatne oparzenia, ale generalnie nic nam się nie dzieje. Jeśli napięcie jest małe, oparzenie jest duże, to przeleci przez nas choćby jedna taka i przepali serce. Ale ten generator Tesli to faktycznie można łapać pioruny i na przykład do innej cewki wysłać i to fajnie działa i naprawdę polecam sprawdzić. Fajna rzecz. A tymczasem następne cięcie zrobię. Robimy czytanie zwojów. Zbieramy to i się powinno ten krąg zapełnić. Nic się nie. To dlatego, że to po prostu naładowało teleport. To widać, piętnaście jest wymagane, żeby w ogóle przejść dalej. To ja mam wszystkie zebrane. Kurde się. Ja mam trzydzieści sześć. Tutaj jest teleport, ale ja... Dlaczego ci karteczki? No tutaj pierwsza karteczka. No to oczywiście Ali zrobił pożary ludzi i tak dalej. Dzielny król wraz z Turków pokonali tych barbarów. Dosyć fajnie jest ze sobą zgrani. Tak wygląda. Tutaj proszę tych barbarów na armię regularną.
I już ciąg dalszy tej historii. Te potworki sobie żyły. To były po prostu takie trochę jak krzyżówka lisów i takich pająków. Ale widać, że w tym uniwersum były to naturalne. Tutaj znowu niebieskie kapturki sobie były te zwierzaczki i udawało im się. <laughs> Nieźle. I tutaj o, też znowu są i śmieszne. Wali nad tymi, używali ich do wojny z tymi barbarzyńcami. Nice. Tutaj widać, że już się ta kraina rozwijała. To jest początek budowy tej wieży chyba. Tutaj zajmowali się uprawą roli, tą alchemią, gotowaniem. I nie mieli gotowane. Tutaj chyba jeszcze jest ten król w zgodzie z wszystkimi. Trochę nie zgadza z tym filmikiem, co tam mieli. Ale nic to. I tam widać gołąbek śmieszny za transporter. Tutaj już gotowa wieża. Ściągać pioruny ładnie. To też pewnie pioruny były źródłem zasilania tej wieży. Lecimy dalej. Tutaj widać, rozwijała się medycyna. Chyba G M O robili, bo tutaj widać te chrząszczyki dziwne. Syreno, łosios, pies? Takiego dziwnego, więc nauki, które w dzisiejszych czasach u nas byłyby uznane niemoralne, jednakże no to jest postęp nauki. Tutaj też kwitło rolnictwo. I fajnie. Próba rozwijania przemysłu i zbierać coś takiego. Ale też i oczywiście zbrojenie, bo zbrojenie, bo tutaj widać tamtego stworka. A proszę, także skrzyneczki dawali temu stworkowi, gromadził tą energię. Ogień był de facto po to, żeby mogli robić te bańki szklane. Tych samych baniek. Robili te śmieszne jakieś glutki, które chodziły i pełniały nas tą energią elektryczną.
A tutaj dawali te jakby zbroje robili dla tych byków. Tutaj znaleźli tą roślinkę i tych kapturków, no jak w ogóle chyba dzięki tej roślince nauczyli się kapturkami, nie wiem. Roślinek, dając temu soczkowi jesteśmy wołać tą aurę. Hmm, no, mądra ludność była w tej. Tutaj chyba. A, tutaj jeszcze jest sprawa wody, bo mam taką brązową. Chyba po prostu podróżowali i dawali te. Tutaj widać jest orzełek na przykład. O. Liczny ptak. Tutaj to jest chyba ten smoczek. Jak to tam powiedzieć? Tutaj też chyba ten Merlin kontrolował nad transportowo. O proszę. Tutaj znowu znaleźli to było przez nich zbudowane. Dopiero oni przy nauczyli się korzystać. No. Sojusz widać, czyli tych niebieskich kapturków. Piorunka, czyli ten piorunek to jest królestwo po prostu. No to wygląda. Proszę. Pewnie ta korona też ma jakieś ciekawe właściwości. No i widać jeszcze są w pokoju. Merlin dał lody. I wszystko w porządku. No i tutaj oczywiście stoi i prowadzi wojska do boju.
Boju. Korzystać z umiejętności wszystkich ludzi, tych maszów i rozprzestrzenić swoje królestwa. To mi przypomina. Dalej. Tutaj. Tutaj chodzi na to, że pomimo tej niezgody z Merlinem zebrał to wojsko zrobione z tych barbarzyńców i wyruszył na podróż. Temu się nie udało i ten duszek sugeruje, że chyba oszalał gościu. Jeszcze był w zgodzie chyba z tymi, coś z nim jest nie tak. Zastanawia się nad tą Zadali chwilę i złościli się panowie na siebie. Ostatecznie wysłał tych swoich Solem na podbój i miał, mieli się pozbyć. O, tutaj chyba ten gościu, którego spotykamy na tym przy menu głównym i zobaczył, co się święci. To jest na wieży. Nie widziałem takiego. Zebrał tych zwojów i uciekł. Dzieckiem. No, i tu zaczyna się mur. Nie. Dopiero tutaj pojawia się łysył i jest, że tu barbarzyńcy odchowali i jedna taka to chyba tutaj jest podobnie. Przyszedł ten gościu i coś takiego czasty się zrobił. Zasugerował, że niebiescy są prawie jak ci barbarzyńcy. Równi im. Podobało, użył i długi czas właśnie mordował wszystkich. A z tyłu za nim armia, która właśnie była stworzona z tych barbarzyńców, nie? I paradoks.
Tutaj jeszcze z Merlinem, czyli to jest jeszcze wcześniejszy skok. Tutaj właśnie okazuje się, że jest ojciec, matka, syn. I nasz Merlin. Chyba tam u góry jakiś coś z tym drzewem. Chyba przewidział historię. Tak, wtedy Merlin się że ten dzieciak pokona tego złego króla. Hmm. Smutny. Zdenerwowany. Chyba znaczy, że ten Merlin, nie wiem jak mówię Merlin, ale myślę, że to Tesla, ale dobra, niech będzie Merlin. To właśnie z pomocą tej energii elektrycznej był w stanie zajrzeć w przyszłość, czyli jeszcze nie dość, że teleportacja, to jeszcze podróż w czasie przynajmniej energii. Nice. Tutaj ostatni obrazek. Zdjęcie męża, który prawdopodobnie zmarł, bo czekał przed wojskiem. A syn patrzy na wieżę. Już go tam ciągnęło, wiedział, o co chodzi. Ale to koniec historii. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i cóż, i lecimy dalej. Jeszcze wyczaj. Ogólnie tam jest z lewej to jest taki pierwszy, drugi to jest takie środkowe wydarzenie i trzeci to jest ostatnie. I to jest coś takiego, bo to są chyba zestawy. To jest ogólnie historia barbarzyńców. Tutaj tych potworów domu, czy etapy budowy tej wieży chyba. Tutaj ziemia, czyli historię rozwoju. Tutaj też i hutnictwa bardziej takich zastosowań przemysłowych. Tutaj jest zdobywanie bogactwa. <laughs> Tak, bo w pierwszej sprzedaży tam odkrył jakiś skarb. Wyraźnie dosyć. Tutaj historia królestwa przedstawiona pozytywnie. Tutaj historia podboju. Omega z koroną. O. To chyba jak, jak to było między nimi. Tutaj historia zwojów. A to było, że to były w jednym miejscu. A Turko zbierał je, pogubił je. Ork.
Mi się to kojarzy trochę. To by pasowało. No i ostatnie zwycięstwo Omegi, czyli zwycięstwo oczywiście naszych dobrych. To będzie pewnie jeden odcinek. Ja.